Dzień dobry, witam Państwa. Mamy wtorek, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Witam na rynkowym Espresso oraz porannym meetingu OANDA T M S Brokers. Z tej strony Adam Korecki. Proszę Państwa, mamy drugi dzień tygodnia, w którym poznamy sporą ilość danych, w którym prawdopodobnie dość sporo się będzie działo, bo mamy zarówno dane makroekonomiczne, jak i wystąpienia publiczne członków banków centralnych, a w tak zwanym międzyczasie będziemy mieć, poznamy wyniki finansowe niektórych spółek amerykańskich, <clears throat> więc będzie, będzie bardzo ciekawie. I zacznijmy może od początku, czyli od danych makroekonomicznych, które w dniu dzisiejszym się pojawią oraz innych wydarzeń, które mogą mieć wpływ na, na notowanie. Niektóre dane już się pojawiły i mam tu na myśli dane z gospodarki chińskiej. O czwartej nad ranem podane zostało szereg danych z Chin, w tym P K B kwartał do kwartału w gospodarce chińskiej wzrósł o jeden i sześć dziesiątych procent przy ostatnim odczycie za czwarty kwartał ubiegłego roku plus jeden i prognozach plus jeden przecinek cztery, tak więc dane sporo lepsze. Również rok do roku plus pięć i trzy przy oczekiwaniach cztery przecinek sześć i ostatnim odczycie pięć przecinek dwa, więc zaskakująco dobre dane z, z gospodarki z, z chińskiej. Niemniej jednak w pozostałych gałęziach, nazwijmy to, w pozostałych danych obrazujących sytuację w gospodarce, te dane nie są już aż tak bardzo optymistyczne i tu przede wszystkim należy wspomnieć o produkcji przemysłowej za marzec, która spadła o cztery i pół, która wzrosła o cztery i pół procent, ale, spad, ale jest to niższy odczyt w porównaniu do prognoz, które miały wynieść sześć i jest to spadek w porównaniu do poprzedniego lutowego odczytu, kiedy to produkcja wzrosła o siedem procent. Sprzedaż detaliczna z kolei wzrosła o trzy i jedna dziesiątą versus cztery i sześć oczekiwania. Tak więc e, można powiedzieć, że P K B za pierwszy kwartał jako taki wyszły dobre, e, wyszedł dobry, bardzo dobry nawet, natomiast już marcowe dane z poszczy-, z poszczególnych sektorów, posz-, poszczególnych części, czyli inwestycje, produkcja, sprzedaż, wyszły słabsze niż rynek oczekiwał. O ósmej mieliśmy też dane z rynku pracy w Wielkiej Brytanii za luty. Tam średnie wynagrodzenie wzrosło pięć przecinek sześć, a bez bonusu plus sześć, dane odrobinę lepsze. Poza tym poznamy dziś też kilka odczytów inflacyjnych. Będzie to, będą to finalne odczyty między innymi inflacji z Włoch, poza tym inflacja konsumencka z Kanady. O jedenastej Z E F, a o piętnastej, o czternastej trzydzieści rozpoczną się dane z U S A i tam mamy najpierw stosunkowo nie, niezbyt istotne dane odnośnie budowy nowych domów, budowę nowych domów i rozpoczętych budów. Natomiast o piętnastej piętnaście produkcja przemysłowa ze Stanów i z takich twardych danych to jest tyle. Później mamy szereg wystąpień członków banków centralnych. Wystarczy wspomnieć, zaczyna się to o piętnastej, kiedy będzie Jefferson przemawiał, później Nagel z, nim, z Europejskiego Banku Centralnego szesnasta trzydzieści, z Banku Anglii o dziewiętnastej Andrew Bailey, Barkin o dziewiętnastej, Macklem z, z Kanady dziewiętnasta piętnaście i Jeremy Powell o dziewiętnastej piętnaście również. Tak więc będzie dość sporo tych wystąpień członków banków centralnych. Poza tym, tak jak już na początku wspomniałem, mamy kolejną serię danych z, ze spółek. Jest to drugi dzień, dopiero drugi dzień, kiedy schodzą wyniki szeregu spółek. Dziś mamy Bank of America, United Health Group, Johnson and Johnson, Bank of New York Mellon oraz Morgan Stanley. Czyli przede wszystkim banki oraz dwie spółki. Jedna spółka taka um, F O M G, taki, z, z takich spółek, z takich to produkująca towary powszechnego użytku oraz spółka farmaceutyczna.
No dobrze, zerknijmy na, teraz na, na dane, na, przepraszam, na wykresy. Zacznijmy od dolara, a dokładnie euro-dolara. No tu kluczowym było ubiegłotygodniowe przełamanie poziomu jeden zero siedem, jeden zero siedem trzydzieści. To był klucz do, do tego, co się stało później. No i w zasadzie od dziewiątego kwietnia, czyli od tygodnia, mamy systematyczne spadki na eurodolarze. Max na eurodolarze był wspomnianego dziewiątego kwietnia na jeden zero osiem osiemdziesiąt, dziś mamy jeden zero sześć dwanaście. No i tak jak już to wspomniałem na poprzednich espresso, poziomem docelowym jest dopiero jeden zero cztery pięćdziesiąt. Dopiero tamten poziom ma szansę w mojej ocenie trwale przytrzymać kurs i myślę, że może to zrobić. Natomiast do tego czasu jeszcze jest, do tego miejsca jeszcze jest dość spora przestrzeń, to jest ponad półtorej figury. Pewnie po drodze będzie to przerywane też krótkoterminowymi ząbkami, krótkoterminowymi korektami wzrostowymi. Tak więc na razie należy utrzymywać cały czas negatywne nastawienie do euro-dolara, negatywne w tym sensie, że, że raczej myśleć o pozycjach krótkich niż długich, lokalne korekty wykorzystywać do otwierania takowych pozycji, ustawiając stop lossy jednocześnie powyżej istotnych oporów. Tak więc pierwszy, pierwszy opór to jest połowa świeczki piątkowej z dwunastego, mniej więcej jeden zero osiem osiemdziesiąt pięć i tam byłby pierwszy taki poziom, przy którym można pomyśleć o krótkiej pozycji. Stop loss z kolei powyżej jeden zero siedem sześćdziesiąt. Podobne, podobnie negatywne informacje płyną ze strony kabla. Tu po przełamaniu jeden dwadzieścia pięć zeszliśmy figurę niżej, jeden dwadzieścia cztery zero pięć obec-, jeden dwadzieścia cztery trzydzieści obecnie, minimum jeden dwadzieścia cztery zero pięć. Targetem no prawdopodobnie to jest co najmniej jeden dwadzieścia dwa dwadzieścia, tak, czyli szerokość tej wcześniejszej konsolidacji. Jest jeszcze druga, e, drugi scenariusz, mianowicie taki, że będzie nam się tu kształtowało to wszystko w ramach tak, takiej wzrostowej linii trendu, no i wtedy ten target byłby troszkę wyżej w okolicy jeden dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, czyli tu.
Również jak spojrzymy na sam indeks dolarowy, to widzimy, że po takiej konsolidacji, w której, w której indeks dolarowy przebywał od początku stycznia, tu wyszliśmy górą, no i opór to jest sto siedem. Zostało jeszcze do tego oporu jeden punkt, bo to jest indeks dolara, czyli wbrew pozorom dość sporo. Dość sporo, co się, tak jak mówiłem przed chwilą, przełoży prawdopodobnie na spadek euro-dolara w okolice jeden zero cztery pięćdziesiąt. I w zasadzie widać tego silnego dolara wszędzie, gdzie, na którą byśmy nie spojrzeli, główną parę walutową, wszędzie widać silnego dolara. Widać to chociażby po Nowozelandczyku, który po przełamaniu wtedy kluczowego wsparcia na zero sześćdziesiąt trzydzieści obecnie jest już na poziomie zero pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt i dochodzi do pierwszych wsparć. Oraz Australijczyka, który zdecydowanie przełamał jeszcze w ubiegłym tygodniu zero sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt, no i zmierza na zero sześćdziesiąt trzy. I to widać, widać praktycznie na każdej parze dolarowej. No i kolejny, kolejna para dolarowa to jest dolar jen. Dolar jen, który już osiągnął poziom sto pięćdziesiąt cztery i pół. Przypomnę, tam kluczem było, były dane inflacyjne, po których ceny wybiły poziom sto pięćdziesiąt dwa, to był wieloletni opór. Przełamanie tego poziomu uwolniło potencjał, który był i który dalej myślę, że jest w, w dolar jenie. Oporów brak, target najbliższy jest około stu sześćdziesięciu. Mówiąc o parach dolarowych, generalnie parach walutowych, chciałbym wspomnieć o złotówce, bo złotówka w końcu skapitulowała pod naporem silnego dolara. Widać to najbardziej oczywiście na dolar złoty, który po zrobieniu jeszcze jednego takiego swingu na, na trzy dziewięćdziesiąt teraz wykreował dość istotną falę wzrostową. I jeszcze tydzień temu byliśmy na trzy dziewięćdziesiąt jeden, obecnie jest już cztery zero siedem i jesteśmy tu przy bardzo silnym oporze. Silny opór wynikający z jednej strony z konsolidacji pomiędzy styczniem a lutym, tu, z drugiej strony ta granatowa linia, czyli średnia dwusetka, która już dziś spełniła swoją rolę, bo, bo kurs doszedł do niej i lekko się zaczyna cofać. Co dalej z dolar złoty?
Po pierwsze, ten poziom cztery zero siedem, cztery zero osiem, czyli obecny, obecna strefa oporu, czyli ta czerwona belka, to jest pierwszy poziom oporu, który może na chwilę powstrzymać kurs. Natomiast jeżeli dolar rzeczywiście będzie dalej się umacniał i rzeczywiście dojdzie do wspomnianego przeze mnie poziomu dla indeksu dolarowego sto siedem, a dla eurodolara jeden zero cztery pięćdziesiąt, no to nie obędzie się prawdopodobnie przed dalszymi wzrostami na dolar złoty w kierunku cztery dwadzieścia, a może nawet cztery dwadzieścia pięć. Tak więc póki co nie widać, nie widać na horyzoncie jeszcze powrotu do silnego złotego. I tak samo na eurozłotym. Eurozłoty tak samo, no w końcu nie wytrzymał i po trzydniowej konsolidacji zaczął się osłabiać pod naporem silnego dolara. W zasadzie od trzech dni systematycznie zwyżkujemy z cztery dwadzieścia pięć na cztery trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, przepraszam. I to jest obecnie, obecnie pierwszy opór. Tu. Przebicie cztery trzydzieści dwa otwiera drogę na kolejne strefy oporu, czyli cztery trzydzieści pięć, a później cztery czterdzieści. Tak więc tu też póki co nie widać powrotu silnego złotego. Cały czas bardzo negatywnie oddziałuje silny dolar i dopóty, dopóki ten czynnik nie, nie zniknie, złotówka prawdopodobnie będzie się dalej osłabiać. Traktowałbym jednakże ten ruch jako ruch korekcyjny w stosunku do fal umocnienia złotego, z, które mieliśmy, z którymi mieliśmy do czynienia od września ubiegłego roku. No dobrze. Zerknijmy, zerknijmy teraz na inne aktywa. Kilka słów na temat ropy. Eskalacja konfliktu na Bliskim Wschodzie, która była oczekiwana przez analityków, inwestorów, polityków, no nie przyniosła tu jakiegoś wielkiego ruchu na ropie. Ropa cały czas pozostaje w, we fladze, w trendzie wz-, wzrostowym. Na chwilę wczoraj nawet kurs spadł na osiemdziesiąt cztery, po czym wrócił powyżej osiemdziesięciu pięciu i teraz znajduje się na osiemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. Czekamy na wyjście z tej flagi w trendzie wzrostowym. Prawdopodobnie wyjdziemy górą, no bo to jest formacja, która raczej zapowiada kontynuację trendu wzrostowego, trendu generalnie poprzedzającego, czyli w tym wypadku trendu wzrostowego, niż zmianę. Ale tu warto być otwartym na każdy scenariusz. Niemniej jednak w przypadku potencjalnych długich pozycji stop loss powinien być tuż pod osiemdziesiąt, pod osiemdziesięcioma czterema dolarami za jedną baryłkę. Pod naporem silnego dolara również zaczyna korektę złoto, przy czym tam taki wyskok mieliśmy już w piątek, najpierw wyskok, a później dość silny powrót i wtedy w piątek złoto na chwilę wzrosło na dwa tysiące czterysta trzydzieści po to, by zamknąć dzień na dwa tysiące trzysta czterdzieści i obecnie jesteśmy przy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt. Tu też pomimo tego, że złoto jest relatywnie silne, cały czas możliwe jest wygenerowanie jakiejś tu korekty technicznej, która schłodzi troszkę ten bardzo rozgrzany w ostatnim czasie rynek. <clears throat> Przepraszam. Z towarów chciałbym jeszcze wspomnieć o palladzie, na chwilę dosłownie. Pallad, który wyprowadził dość silną kontrę wzrostową, ale odbił się od strefy oporu od tysiąca stu dolarów i teraz zniżkuje, więc cały czas tu w przypadku poza złotem i srebrem nie widać innego metalu szlachetnego, który chociażby dorównał skali wzrostom, wzrostów na złocie czy, czy srebrze. Zarówno pallad, jak i platyna, każdy napotkany opór wykorzystują do tego, żeby się cofnąć, żeby skorygować się. Póki co brakuje tu zdecydowanie popytu, który by jakoś wykreował tu silniejsze fale wzrostowe. Pierwszy opór dla palladu to jest właśnie wspomniane tysiąc sto dwadzieścia, natomiast wsparcie to jest dziewięćset osiemdziesiąt pięć oraz dziewięćset piętnaście, no a później ten dołek całkowity, czyli osiemset pięćdziesiąt, dołek ustanowiony w lutym tego roku. I z metali jeszcze miedź, która to, która to odbiła się od dość istotnego oporu.
czterysta trzydzieści sześć, czterysta trzydzieści pięć to jest ten opór, który jest zaczepiony o lokalny szczyt ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Proszę zwrócić uwagę, jak się to kształtowało. Najpierw podeszliśmy w ubiegłym tygodniu pod opór, zrobiliśmy korektę, wybicie oporu, ale tylko na chwilę i dziś, i dziś wracamy. Tu sytuacja jeszcze nie jest rozstrzygnięta, bo ten obecny powrót może, może być tylko chwilowy. Świeczka dzienna się jeszcze nie zamknęła, ale niewątpliwie warto, warto obserwować, bo jeżeli udałoby się miedzi wybić ten opór, to później zostaje już tylko A T H, czyli pięćset cztery dolary. Na tą chwilę opór zadziałał i ceny zaczynają się cofać. Z towarów ciekawe jest jeszcze cały czas kakao, które pomimo ogromnych wzrostów, pomimo tego, że, że stopy zwrotu liczone w tym roku są już w setkach procent, bo to jest grubo ponad sto procent, cały czas rośnie. Mamy już prawie jedenaście tysięcy, już dotknęliśmy, się cofnęliśmy, jedenaście tysięcy dolarów w pierwszym kontrakcie, a w tym drugim mamy dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt trzy. Lokalne szczyty z dwudziestego szóstego marca i drugiego kwietnia zostały pokonane i jesteśmy w trakcie kolejnej fali wzrostowej, która miała miejsce, swój, która miała dołek czwartego kwietnia i w zasadzie codziennie jesteśmy coraz wyżej. Trend jest bardzo silny i na razie nie widać na horyzoncie czynników, które technicznych oczywiście, które mogłyby ten trend załamać. Oraz jeszcze jeden wykres, który też zaczyna tak powolutku przypominać troszeczkę, ale oczywiście w dużo mniejszej skali, ten trend na kakale. To jest kawa, kawa arabika, która z trójkąta, który wielokrotnie Państwu pokazywałem, wyszła górą i bardzo mocno zwyżkuje ze, z poziomu mniej więcej sto dziewięćdziesiąt, obecnie już na dwieście trzydzieści cztery. Targetem pozostaje szczyt z lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwieście sześćdziesiąt jeden. To jest cała taka strefa między dwieście czterdzieści dwa a dwieście sześćdziesiąt. Niemniej jednak wydaje się, że w średnim terminie kurs będzie zmierzał w tamtym, w tamtym kierunku. <clears throat> No dobrze, zerknijmy teraz chociaż troszkę na e, indeksy. Indeksy są w fazie korekty i ta korekta się pogłębia. Zwłaszcza zwróciłbym uwagę na Nasdaqa, który wczoraj po raz pierwszy od lutego wybił wsparcie na siedemnaście siedemset siedemdziesiąt. To wsparcie. Po raz pierwszy od drugiego listopada ubiegłego roku znalazł się poniżej średniej pięćdziesięciopięciookresowej. No i można powiedzieć, że w krótkim terminie Nasdaq wygenerował sygnał sprzedaży. Zobaczymy, jak zakończy się dzisiejszy dzień <clears throat> na Wall Street, ale na tą chwilę wygląda to negatywnie. Target szesnaście siedemset, licząc w, w procentach, no to jest możliwe zejście jakieś na tą chwilę to jest pięć procent. Target, czyli pięć, jest pięć procent niżej mniej więcej. Bardziej prawdopodobny ruch, jeżeli ta korekta by się przerodziła, to jest poziom szesnaście trzysta, gdzie znajdują się dwa, dwa wskaźniki, które, nawet więcej, prawie trzy, które mogą powstrzymać spadki. Z jednej strony jest to średnia dwusetka, to jest ta zielona linia. Z drugiej strony mamy spadko-, wzrostową linię trendu i na dokładkę jeszcze pozioma strefa oporu. I prawdopodobnie tam Nasdaq może wkrótce wylądować, jeżeli tylko nie dojdzie do um, zanegowania tego sygnału, który wczoraj został wygenerowany. Również S and P pięćset pierwszy raz od listopada spadł poniżej średniej pięćdziesiątki piątki i też zaczyna swój marsz na południe. Pogłębienie spadków mamy również na DAX-ie, który, który ma, jest obecnie na poziomie siedemnaście siedemset sześćdziesiąt. W przypadku DAX-a pięćdziesiątka piątka jest jeszcze przed nami, obecnie przebywa na poziomie siedemnaście sześćset pięćdziesiąt, czyli jakieś no, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sto punktów od bieżącego poziomu. Także tu też jeszcze jest miejsce, żeby docisnąć i um, znaleźć się e, jeszcze niżej niż obecnie jesteśmy. Krótko podsumowując, prawdopodobnie rozpoczęła się korekta techniczna, taka troszeczkę większa niż tylko mały ząbek na rynkach międzynarodowych, zarówno w Europie, jak i w Stanach. I na tą chwilę chyba warto jednak grać tu raczej krótkie pozycje, ale z zastrzeżeniem, że cały czas mamy średnio i długoterminowy trend wzrostowy i w związku z tym należy tu uważać przed sprzedawaniem na jakichś lokalnych dołkach, na lokalnych panikach, bo zwykle to, to powoduje, że przynajmniej lokalnie będziemy odbijać i generować jakieś fale wzrostowe. Niemniej jednak na razie podaż w krótkim terminie podaż rządzi.
I kilka słów na temat spółek. <clears throat> Tu zwróciłbym uwagę tak, na po pierwsze Teslę, która wczoraj po ogłoszeniu decyzji zarządu, że będzie ciąć zatrudnienie o ponad dziesięć procent, mocno zniżkowała, prawie pięcioprocentowe spadki i obecnie po raz trzeci w krótkim terminie testuje poziom sto sześćdziesiąt jeden dolarów. Jeżeli go przebije, no to otwiera to drogę do spadku nawet na sto dolarów. I kolejna spółka to jest Boeing. No tu, proszę Państwa, mamy do czynienia już z taką regularną bessą. Boeing zmaga się, może inaczej, zbiera owoce wieloletnich zaniedbań. Jutro, przed, jutro będą przesłuchania przed Kongresem Amerykańskim tak zwanych sygnalistów, czyli osoby pracujące w Boeingu, powiązane z Boeingiem, które mają wewnętrzną wiedzę na temat procesów, które były w Boeingu, zaniedbań, które tam były, i mówi się coraz głośniej o jakichś problemach, możliwych, potencjalnych problemach z kadłubami w modelach Boeing siedem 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 oraz Dreamlinerach siedem osiem siedem. Mamy czarną, czarne dni dla Boeinga. Po przełamaniu wsparcia na, na sto osiemdziesiąt pikuje od ponad dwóch tygodni Boeing. Przełamał już swoje wsparcie na październikowe wsparcie na sto siedemdziesiąt sześć. No i na tą chwilę najbliższe wsparcie dla, dla, tej, dla akcji tej spółki to jest taka długoterminowa wzrostowa linia trendu, która przebiega obecnie dopiero przy poziomie mniej więcej między sto trzydzieści osiem a sto czterdzieści pięć, tak tu, w zależności od tempa spadku. Technicznie wygląda to naprawdę fatalnie, fundamentalnie również dlatego, że Boeing jest w głębokim kryzysie, jeżeli chodzi o zaufanie darzone przez zarówno linie lotnicze, jak i pasażerów, czego efektem jest właśnie to przesłuchanie w kongresie, czego efektem jest też, rezultatem jest też zmiana prezesa. No i to chyba jest spółka, którą obecnie przynajmniej w najbliższym krótkim terminie warto grać chyba na short. Na dzień dzisiejszy bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w czwartek. Dziękuję.
No, cztery razy.